Witam Państwa w Strefie Miłości. Zapraszam do wysłuchania rozkładu partnerskiego dla osób spod znaku Raka. Chodzi o osoby, które mają Słońce, Wenus, Ascendent lub Księżyc w znaku Raka. Tam, gdzie się odnajdujecie, to znaczy to do Was trafia i że mieliście to usłyszeć. W tych rozkładach partnerskich, tak jak w ubiegłym miesiącu, są dwie strony. Po prawej stronie kładę karty z założenia na partnera, po lewej na Was. Ale jeżeli poczujecie, że to jest odwrotnie, albo na przykład są dwie osoby spod znaku Raka, tak? To proszę to brać dla siebie w taki sposób, jaki z Wami rezonuje, jak to się ładnie mówi. Dobra, zaczynamy. Miłość, związki, relacje dla Raka na miesiąc lipiec. Ok. Wasz partner, co on wnosi do tej relacji? Król monet to jest ktoś, kto jest poważnym partnerem, poważnie podchodzącym do życia, mającym pewien dorobek, taki ktoś, kto jest dojrzały, kto podejmuje się zobowiązania, tak? Czyli to nie jest taki ktoś, kto tylko tak chciałby się zabawić, ale także ktoś, kto poważnie myśli o relacji, włącznie z takim podejściem na przykład, że możemy razem zamieszkać, że możemy mieć wspólne pieniądze, że możemy wspólnie inwestować, jakieś wspólne zakupy robić, tak? Czyli tutaj gdzieś ta, ta sfera materialna i tak, takiego poczucia bezpieczeństwa się pojawia. Co ta osoba myśli? Wow, naprawdę poważnie to wygląda. Dziesiątka kielichów mówi o poważnym związku, o takim dobrym, udanym, opartym na miłości, na wspieraniu się, na chęci stworzenia rodziny, takiej pełni. No, kiedy widzicie dziesiątkę kielichów w rozkładzie partnerskim, to jest marzenie tak naprawdę. To jest tak naprawdę marzenie. Co ta osoba czuje? Paź mieczy to jest jeszcze na razie takie badanie gruntu, bo paź mieczy jest obserwatorem, on dopiero się przygląda, obserwuje swoje emocje. Wbrew pozorom to jest bardzo ważne, żeby umieć zaobserwować, zauważyć swoje emocje, kiedy, w jakich momentach, jak reagujemy, w jaki sposób. No i tutaj wygląda na to, że w stosunku do Was ta osoba na razie bada swoje uczucia, tak? To jest, to może być także nowa znajomość, gdzie się poznajecie i jest takie Taki, taki moment, kiedy mamy jakby w tej drugiej osobie na razie, tej drugiej osobie na razie się poprzyglądać, tak bym to powiedziała. Działania, wow, wow. Osoby, które są w relacjach, osoby spod znaku raka, naprawdę wygląda to, wygląda to dobrze. Karta maga mówi o tym, że... I teraz tak, tu są dwie opcje, bo y, przypominam, że mm, karty mają swoją skalę znaczenia, tak? Załóżmy od jeden do dziesięciu albo od minus dziesięć do plus dziesięć. I o ile magik jest bardzo fajną kartą, mówi o sprawczości, mówi o tym, że dużo można zdziałać, że to jest osoba, która y, bardzo możliwe, że staje dla was na głowie, żeby y, was y, oczarować, żeby was zachwycić. To także magik może być takim właśnie czarusiem, tylko wyłącznie. Przy czym z tych kart nie wynikałoby, że y, takie będzie jego zachowanie, y, które miałoby być na przykład nieuczciwe. Oczywiście zobaczymy y, pozostałe karty, co pokażą. Absolutnie. Tu się pokazuje takie naprawdę bardzo zdroworozsądkowe podejście, y, takie planowe, przemyślane. Słuchajcie, naprawdę dobrze to wygląda. No dobrze, zobaczmy, co u Was w takim razie, po Waszej stronie. Co więc Was blokuje? Co więc Was blokuje? Bo ta osoba pokazuje się jako mm, ktoś, z kim, jeżeli zakładam, że jest uczucie, to naprawdę fajnie wejść w relację, fajnie być w relacji. To jest ktoś naprawdę, z kim można być szczęśliwym. Ale coś u was jest, w was jest jakaś blokada, dlatego że osiem mieczy mówi, no czuję się jak związana, tak? Albo przy tej osobie się nie czujecie swobodnie, albo się zastanawiacie, co zrobić, albo czujecie jakąś blokadę mentalną czy emocjonalną. No, ta osoba oczywiście może też to odczuwać, dlatego że to nie jest tak, że możemy robić dobrą minę złej gry, uśmiech numer pięć prezentować i ta druga osoba to nie odczuje. To jest, to są takie subtelności, które osoba będąca z nami blisko jest w stanie wyłapać. Um, u Was w głowie trójka monet. I teraz, jeżeli mm, widzicie, że ta osoba jest taką właściwą do związku, to tak na logikę, na, tak racjonalnie myśląc, chcecie się z tą osobą dogadać. Coś, co was blokuje, jeszcze nie wiem co, to jest jedno, ale tak na logikę, na zdrowy rozum, jak to się mówi, chcecie się dogadać. Może być również sytuacja u niektórych, że jest jeszcze ktoś Jeszcze jedna osoba w głowie, tak? Czyli jest partner, ale jeszcze ktoś. Zobaczymy, potem dopytamy o te karty. W pozycji uczuć pokazuje się cesarzowa, więc albo mówię do osób, które są w związkach małżeńskich, albo jeżeli to nie jest małżeństwo takie sformalizowane, to na przykład są plany, yy, plany albo nie tylko plany, jest rodzina lub plany właśnie powiększenia rodziny, tak, jakieś, yy, jakieś yy, rozmowy na temat, albo inaczej, poczucie, że chcemy yy, mieć dzieci. Yy, karta cesarzowej jest yy, kartą najwyższego stopnia kobiecości w tarocie, yy, więc jakby tutaj yy, gdzieś wasza rola kobieca jako yy, matki, partnerki, żony, yy, kobiety, tak, tutaj gdzieś, gdzieś bardzo mocno się pokazuje. Działania. Hmm, no właśnie. Tu jest blokada i tutaj jest totalny taki zastój. Tak jakbyście czekali, że coś się zadzieje, że coś się nagle wydarzy, że będą te fajerwerki, których na razie nie czujecie. No takie to jest, taki jakiś zastój. I mówię, wasz partner jak najbardziej na tak, a u was, po waszej stronie takie są tutaj zastoje. O tak, o tak, są zastoje, nie wiecie co robić, nie śpicie po nocach. Tak, z tego co tu patrzę, to powiedziałabym, że może być to relacja bardzo racjonalne podejście do tej relacji, tak? Czyli taki, taka przemyślana, taka zdroworozsądkowa lub relacja, w której ktoś trzeci się pojawia i w związku z tym mm, macie te blokady, macie i osiem mieczy, i dziewięć mieczy. Yy, karty, które mówią o tym, że myślimy dużo, myślimy, ale w zasadzie to nie wiemy, co tutaj wymyśleć, bo yy, no, relacji na samym myśleniu się nie zbuduje. Tak? Dobrze, zobaczmy, co was łączy. No właśnie. To, co tutaj powiedziałam. Yy, I powiedziałabym, że blokada jest po waszej stronie. Jeżeli czujecie, że to jest, yy, tak jak powiedziałam, że zakładam, że to jest karta wasza, yy, strona wasza, a to waszego partnera, yy, to tutaj ta, to zawieszenie, to takie wyczekiwanie, brak progresu jest raczej po waszej stronie. A wasz partner was po prostu obserwuje, no i zobaczymy, co tutaj z tego dalej może być. Co was może podzielić? Powiem tak, w związku z tym takim chłodem, który się pokazuje, po, po, przynajmniej po jednej stronie, z chłodem emocjonalnym, może to, to niedobrze wpłynąć na waszą relację, może was to od siebie odsuwać, oddzielać, nawet może dojść do rozstania. Oczywiście to nie o to chodzi, że to w lipcu ma dojść do rozstania, ale Królowa Mieczy jest jednak singielką, jest kobietą, która decyduje się na y, samodzielność, na niezależność, tak? Więc bardzo możliwe, że tutaj na razie czekacie z jakąś decyzją, ale mm, to nie jest tak, że chcecie podjąć tą decyzję bez, bez przemyślenia, jakoś gwałtownie. Chcecie raczej się temu poprzyglądać, poobserwować sytuację i dopiero ewentualnie zdecydować. Podopytuję jeszcze tutaj o niektóre karty. No mówię, naprawdę u waszego partnera to się pokazuje takie, e, takie podejście, że tak, to ma być fajna relacja, yy, zdrowa, jestem gotów, gotowa za, zainwestować w tą relację. Tak, to nie chodzi o finanse tylko. Przynajmniej nie tylko o finanse. Tak przemyśleć. Sprawdzam tego magika. Mhm. Naprawdę. Tutaj powiedziałabym, że jeżeli chodzi o, o tego maga, który mówiłam, że różne może mieć znaczenie, tutaj jest wszystko w porządku. Tutaj się pokazuje, że to jest ktoś, kto naprawdę wszystko robi, żeby było dobrze, żeby było tak poukładane, żeby był, żebyście byli szczęśliwi, żeby był spokój, zadowolenie w związku. U was niestety pokazują się mhm, po raz kolejny. Tu się sytuacja trójkątowa pokazuje u niektórych. Bardzo możliwe, że są osoby, które nie będąc w pełni spełnione, takie spełnione, nie realizują się w tej relacji, mogą także uciekać w imprezy, w alkohol, w jakieś używki lub, no powtarzam to, co wcześniej powiedziałam, historia y, z trzecią osobą. Um, dobra, co tutaj jeszcze? E, pojawia mi się również y, ukryte przed partnerem myślenie na temat kogoś, kto może być niedostępny dla was, ktoś, kto może być w związku, w związku małżeńskim, może to, to być także osoba z innego powodu niedostępna, osoba spod znaku byka. A to jest coś, co wam nie daje, że tak powiem, spokojnie spać. Zapytam jeszcze o tego wisielca. Co ciekawe, wisielec to też byk. O, tak na marginesie. Kobieta w ukryciu, ukrywane sprawy, tajemnice, coś niewyjawione, jakieś Podpowiedzi intuicji, a nawet jeżeli się pojawia podpowiedź intuicji, to i tak chcecie się nad tym zastanowić. Nie chcecie podejmować decyzji gwałtownie i bez takiego no, przyjrzenia się sytuacji, może nie tyle przemyślenia, ile przyjrzenia się sytuacji. Sprawdzę jeszcze tą Królową Mieczy. No, jest tutaj chłód, jest tutaj chłód, jest zamknięcie na partnera. Yy, wiem, że się powtarzam, ale to wynika raczej, yy, to od waszej strony jest. Po stronie waszego partnera po prostu, wasz partner na razie to wszystko obserwuje. Na razie to obserwuje z dystansu, na razie nic tutaj takiego nie robi, stara się. Natomiast jeżeli jest problem w tej relacji, ja mówię tylko do tych osób, które czują, że jest problem. Jak nie ma problemu, to w ogóle to nie jest dla was czytanie i tyle, tak? To, to jakby, żeby było jasne. Jeżeli jest problem jakiś w relacji, jakiś problem z otwarciem się, jakaś blokada na drugą osobę, to jest to w moim odczuciu po waszej stronie. Jaka rada dla raków na lipiec? Ósemka monet mówi o tym, żeby pracować nad, nad związkiem, żeby się starać, żeby się angażować. Hmm, oczywiście zmusić się nie można, tak? Można próbować coś przepracować. E, przynajmniej będziecie wiedzieli, że zrobiliście wszystko, żeby, e, żeby mm, relację utrzymać, relację uzdrowić. Ym, daliście sobie szansę, tak? Bo chodzi o to, żeby nie, od razu nie rezygnować, ale jest to tak, jest tutaj taki stan rezygnacji, zamknięcia się, takiego oddalania się. Taka tutaj jest sytuacja dla raków. Tyle ode mnie dla Was na miesiąc lipiec. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Osoby, które obchodzą urodziny w lipcu. A zresztą czytanie ukaże się już w czerwcu, więc za chwileczkę zaczyna się miesiąc w znaku raka. Słońce wchodzi do raka. Wszystkim życzę wszystkiego najlepszego. Miłości, głównie miłości własnej, tak? No i cóż, słyszymy się w następnym miesiącu. Pozdrawiam serdecznie.